Cześć, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. Witam was oczywiście znów w Dogefucie. No i cieszę się, że tak wam się podoba ta aplikacja, ogólnie filmy z niej. Tak więc myślę, że jeżeli zostawicie pięćset łapek, no to lecimy właśnie z kolejnym filmem. Możecie napisać w komentarzu, co chcielibyście dokładniej zobaczyć. No i możemy sobie właśnie taką małą serię z tejże aplikacji zrobić. Dzisiaj chciałbym wam pokazać nową opcję, która wyszła dopiero co, e, no niedawno tutaj została dodana do aplikacji. Jak wiecie, draft był już dostępny wcześniej. No i sobie tutaj zróbmy go e, jakiś taki ciekawy. Tutaj drafcik Robena wybieramy. E, natomiast mm, Benteke tutaj mamy Insigne bym sobie wziął. Póki co, jak widzicie, no tak średnio pod względem E, oczywiście zgrania, aczkolwiek myślę, że ogólnie wyjdzie nam z tego ciekawy składzik. Już to zaczyna lepiej wyglądać. E, tutaj bym wziął może Vidala, tutaj ładnie z Robenem się połączy. Na Pro mamy Lama i to właśnie jego wybiorę, już tu mamy ładne zielone połączenie. E, kogo będziemy mieli tutaj dalej? Niezbyt nam to wszystko pasuje, ale okej, niech będzie Matip. Z tych zawodników weźmiemy sobie Williamsa, bo także tutaj nam pasuje. E, na L O będziemy mieli... E, zapomniałem jakiego wziąłem L S-a, o nie, no to dobra, to niech będzie może Fuchs, e, Insigne, okej, no nieważne. Na bramce musimy mieć kogoś z ligi angielskiej, niestety tutaj nie ma, więc weźmy sobie po prostu Donnarummę. E, no i ławeczka przed nami, e, no tutaj niestety niezbyt ciekawi zawodnicy, ale tutaj już to wygląda lepiej. Kołodziejczak, no i w sumie może być chyba on. Jakiś L S by się fajny przydał, zobaczymy, czy może się uda trafić, no póki co niezbyt, ale okej, mamy tutaj Monreala e, i lecimy dalej. Feghouli, ok, Tadic, no nie, nie za ciekawie, ale okej, może on być. E, I tutaj mamy kolejnych zawodników, jest Carrasco, no ale Carrasco też nam tutaj za dużo nie daje, więc niech będzie po prostu sobie Matuidi, tak więc okej, to będzie tyle co do tego. E, chyba całe ułożone, tak? Czy... Aha, nie, jeszcze tutaj przesuwamy, ja nie wiedziałem, że się tu przesuwa. Paulo Dybala, o, jego chciałbym mieć w składzie. Dalej, kogo my tu mamy? Doumbia, Kruse, no tu nieważne w sumie, bo tacy niezbyt zawodnicy. Luis, Lukaku, może być Lukaku. W sumie wolałbym go nawet niż Benteke mieć w składzie. Ale okej, mamy Williana, fajnie, zawsze go mogę dać właśnie na L S, jak widzicie, już nam tutaj zgranie podskoczyło. No tutaj słabi zawodnicy, więc nieważne. Matias, okej, też chyba tacy niezbyt tutaj ciekawi. I tutaj mamy Kamila Glika, weźmy sobie tak go tutaj, e, tak po prostu zapisujemy. No i właśnie, jak widzicie, mamy tutaj zwykłe mecze. Bardzo mi się ta opcja podoba. Czekamy na przeciwnika aktualnie. No i zobaczmy, już tutaj nam kogoś dobierze za chwilę. Właśnie, już Śniegu jeden, dwa, trzy, cztery. Możliwe, że jest to jeden, jedna osoba z was, jakiś widz, więc fajnie. No i zaczynamy spotkanie ze Śniegiem. Kogo on tutaj ma? Też, jak widzicie, ciekawy składzik. E, no i nasza drużyna słabiej niestety wygląda, słabiej, więc tutaj możemy odpaść już po pierwszym spotkaniu niestety.
jeden do zera dla przeciwnika, dwa do zera, o nie, dwa do jednego, ale tak się to kończy. Żadnego zwycięstwa. Dostaliśmy tutaj, jak widzicie, takie paczki. Możemy je oczywiście standardowo sobie otworzyć i kogo my tutaj mamy? Kabul, jest to Kabul, ok. Więc możemy sobie wpisać razem z nazwisko, dostaniemy jakieś dodatkowe punkty. No i zachowajmy sobie to oczywiście. E, otwórzmy jeszcze tutaj te złote paczki. Kogo? O, ktoś ciekawy może? Oxlade Chamberlain, Walcott, Lennon, okej, Lennon. E, też możecie, bo nie wiem, czy wszyscy wiedzą, wpisywać sobie to nazwisko tutaj i dodatkowe coinsy zdobywamy, tysiąc dostałem jakby za to, e, więc okej, zachowajmy sobie znów wszystkie. E, tutaj na przykład De Guzman jest, tak, że możemy sobie wykorzystać to, póki mamy czas. E, tysiąc, jeszcze ktoś tutaj, Falque, o, tego też kojarzę. Możliwe, że tam innych też kojarzyłem, a nie wpisałem. E, tutaj mamy Radziego, tak? No właśnie, okej. Fajnie, zdobyliśmy sobie kolejne tutaj punkty. Jeszcze mamy jedną e, złotą tutaj paczkę. To tutaj no niestety ktoś słabszy, pomińmy to. Hector, okej, także sobie możemy wpisać Hector. Hmm, to jest Dominguez z Borussii Mönchengladbach, mojego ulubionego klubu swoją drogą. Tutaj mamy Ndidiego, aha, on jest już wpisany automatycznie, okej. Hmm, chyba jeden z nielicznych zawodników, co nie ma jakby tego przedsionka Dodge, więc ciekawie, taka ciekawostka. No okej, tutaj jeszcze mamy Fletchera, jak się nie mylę, więc także sobie wpisaliśmy, okej, dodatkowe punkty, zachowajmy wszystko. No i cóż, na dzisiaj to by było tyle, ale wy nie zapomnijcie mi napisać w komentarzu, co chcielibyście zobaczyć w kolejnym filmie. Może jakiś drafcik jeszcze jeden, przy którym mam nadzieję pójdzie nam lepiej, no bo ten, nie oszukujmy się, nie był najlepszy. Albo może jakiś pack opening, jak widzicie mam już dużo, dużo więcej coinsów. Tak więc myślę, że możemy zaszaleć sobie tutaj z tymi paczkami, a nawet na zakończenie otwórzmy paczkę sobie z zawodnikiem plus osiemdziesiąt trzy. I kogo my tu mamy? Thiago Silva może? No nie, Miranda, okej, nie najgorzej i tak. Wpiszmy sobie oczywiście nazwisko. No, tysiąc y, coinsów zainkasowane i możemy sobie zachować wszystko. Tak więc na dzisiaj to będzie tyle. Ja wam dziękuję za obejrzenie tego filmu. Jeżeli się spodobał, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę. Tak więc do usłyszenia, no i cześć.